Mówię ci, kaczka dziwaczka jest o kaczce, której jara blanty. Sam tytuł, kaczka dziwaczka. Albo dalej, nad rzeczką opodal krzaczka. Krzaczka, mówi ci to coś?
Gdzie on jest, kurwa?
Robiła pierwsze wycieczki, miała szwendacza, jarała i łaziła. Szukała czegoś do żarcia, ale uważaj, zero fryzjera. 5 deka mleka w aptece.
Cały początek szlag trafi.
Nie jedziemy do kina. Musimy gada pochować. Bratu zdechł i on płacze. Muszę pochować i postawić mu krzyż. Mam saperkę.
Pokaż. Wężowi chcesz stawiać krzyż?
A bo co?
Co kurwa, Biblii nie znasz? A w ogóle to po co go zakopywać? Można z niego wyhaczyć parę stów. Szukała czegoś do żarcia, ale uważaj gdzie? Zero fryzjera, 5 deka mleka w aptece. Jak można kupować mleko nowego, a zero fryzjera, nie rozumiesz tego?
Nie, kurwa, nie rozumiem.
A mówię, że rzucasz.
Kominiarz.
Co ty wyprawiasz? Puszczaj! Odbiło ci kurwa? Ludzie patrzą, jak my wyglądamy.
Podaj fajkę ostatnia.
Żadnej faki ci nie podam, puść ten pieprzony guzik.
Nie puszczę, dopóki nie zobaczę łysego gościa.
W dupie mam twoje zabobony, puść ten pieprzony guzik. Odpierdol się!
Nie, Joker, to nie do ciebie. Jutro o 19 w kręgielni. Będziemy, okej.
Nie można zareklamować węża.
Ale pan mi go sprzedał i on zdechł.
Bo takimi zwierzętami trzeba się umieć opiekować. Trzeba sobie kupić psa albo kota.
Mam alergię na koty. Zresztą co ja się panu tłumaczę? Chciałem węża i koniec.
I miał pan całe 3 dni. A skoro chciał pan mądre zwierzę, to to jest akurat najmądrzejsze, jakie znam. Zdechło zawczasu. Ten wąż wiedział, co go czeka i po prostu popełnił samobójstwo.
Jakie samobójstwo? Co mi pan tu pieprzy? Pan mi za dużo my sprzedał i ten wąż się nią udusił. Ten wąż!
Mogę dać panu fretkę.
Nie chcę kurwa żadnej fretki, chcę węża!
Proszę mi tu nie machać tym wężem i proszę się nie wyrażać. Papugi się uczą.
W dupie mam papugi, chcę węża albo kasę.
Mi powiedz mu, żeby puścił ten guzik.
Oni są z panem?
Nie, nie znam ich. Da mi pan tego węża czy nie?
Puść ten pierdolony guzik.
Proszę się nie wyrażać. I proszę stąd wyjść natychmiast.
Chcę tylko mojego pieprzonego węża.
Przecież ma pan swojego węża. Proszę się wynosić z tym trupem.
Ty powiedz mu kurwa, że puścił ten guzik.
Chcę węża, nie trupa, nie fretkę, chcę kurwa nowego węża.
Masz swojego łysego.